Cześć, witam Ciebie bardzo serdecznie. Nazywam się Bartek Papisz. Dzisiejsza sceneria tego nagrania jest iście romantyczna. Zachód słońca, miejscowość Nin, Chorwacja. Według National Geographic jest to najbardziej romantyczne miejsce w Europie, najbardziej romantyczna miejscowość. Jak widzisz, tam w oddali góry, morze, woda, a tutaj właśnie ta starodawna część, no i ten dreptak właśnie wzdłuż tej starodawnej, znaczy wokół tej starodawnej części miasta Nin. Na co dzisiaj chcę zwrócić uwagę i o czym chcę, że tak powiem, tą pogadankę zrobić? Chciałbym zwrócić uwagę na pewnego rodzaju zachowania osób, które można dostrzec zarówno w pracy, jak i w życiu prywatnym. Ja to nazywam te osoby, że one wtłaczają taki zły jad, taką złą energię i złe emocje. Co jest, jak się to objawia i dlaczego, jak to możesz zidentyfikować? No przede wszystkim to są osoby, które ciągle widzą problemy. To są osoby, które na wszystko, wszystko co ich spotyka, to jest źle, to się nie da. Które widzą tylko i wyłącznie jakieś trudności. To są osoby, które też no, biadolą tak nad swoim losem, że nawet jeżeli mówimy o rozwoju, to one też, no ale to się nie da, to się nie zmieni. To są osoby, które uważają, że albo uważają, albo może myślą inaczej, ale na pewno tak się zachowują, tak jakby na nic nie miały wpływu. Jakie jest niebezpieczeństwo, kiedy jesteś taką osobą, bądź kiedy spotykasz takie osoby i jak co możesz zaobserwować? No przede wszystkim to mało kto chce z tymi osobami współpracować. Mało kto chce mieć takie osoby u siebie w zespole. Powiem więcej, pracując jeszcze na stanowiskach menedżerskich, czy to w działach I T, którymi zarządzałem, czy też produkcją, to niezależnie od stażu, niezależnie od stanowiska, niezależnie od wieku, te, te zachowania są. I zauważałem również, że osoby, które były proaktywne, które chciały działać, które chciały coś zmieniać, w pewnym momencie odsuwały się od tych osób, nie chciały z nimi obcować, nie chciały z nimi współpracować, nie chciały z nimi rozmawiać. Tak więc jest to bardzo niebezpieczne, dlatego jeśli masz takie zachowania i gdzieś u siebie widzisz takie właśnie biadolenie, że wszystko źle, nic się nie da i szukasz setki wymówek, żeby zrobić jedną bardzo małą rzecz, no to myślę sobie, że warto się zastanowić i, i popracować nad zmianą swojego patrzenia, trochę zmienić tą soczewkę na inną, zmienić swoją postawę, zmienić swój sposób działania, bo to spowoduje, że z, oso- że z osoby reaktywnej staniesz się osobą proaktywną, nastawioną na działanie, na współdziałanie. Co jeszcze warto, co jeszcze warto yy, pamiętać?
No przede wszystkim, kiedy jesteś menadżerem, czy nawet rodzicem i masz taką postawę, no to zadaj sobie pytanie, jaki wzorzec dajesz swoim dzieciom. Jak one popatrzą, jak się zachowuje ich mama, ich tata, to z czym one z tego domu rodzinnego wyjdą? Z jakimi wzorcami, z jakimi schematami działania? To jest kolejny argument, dla którego warto to zmienić. To się da zmienić. To nie jest tak, że to jest wpisane raz na zawsze i nic z tym nie możesz zrobić. To jest właśnie rozwój. Długa, mozolna, systematyczna praca doprowadzi Ciebie do zmiany Twojego stylu myślenia, do zmiany Twojego stylu działania. Masz ochotę, widzisz, że warto to zmienić, warto nad tym popracować? Zapraszam Ciebie do kontaktu ze mną. Gwarantuję Ci, że ten cel osiągniemy. Dzięki wielkie, że spędziłaś, spędziłeś ze mną te kilka minut. Ja Ciebie pozdrawiam bardzo serdecznie z pięknej Dalmacji, słonecznej Chorwacji. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.